Cześć, witam wszystkich serdecznie, Daniel z tej strony, witam w kolejnej prasówce, czyli o newsach ze świata FPS-ów, Call of Duty i Warzone, a dzisiaj zaczniemy sobie od fenomenalnej wiadomości, bo wychodzi na to, że oszukiwanie w grach FPS to już jest ogólnie legalne, już wszystko zaczną za nas robić, ogólnie po co my <laughs> zaczniemy w ogóle grać, lepiej już sobie oglądać film, bo granie to już raczej nie będzie, ponieważ MSI przygotowało monitor, który pozwala nam oszukiwać w grach dzięki sztucznej inteligencji. W skrócie, ten monitor ma nam wyłapywać, wyszukiwać przeciwników na ekranie, rozdzielać ich między sojuszników a przeciwników, czyli nam pokazuje, gdzie jest jakiś przeciwnik, dzięki temu o wiele łatwiej będzie nam go dostrzec. Ja nie wiem, w jakim kierunku my zmierzamy. Ja nie wiem, ludzie chcą dodawać aim assisty na myszki, ludzie chcą, żeby wszystko za nas. Gdzie my idziemy w ogóle w grach FPS? Gdzie my idziemy w grach, w których rywalizacja, zręczność, przebiegłość, o przebiegłość to jest chyba złe słowo, ale spryt, więcej skilla idzie w las. To kiedyś było ważne, teraz to powoli się robi tak naprawdę nieistotne, bo każda ameba będzie mogła grać, znaczy inaczej każdy może grać w gry FPS, ale no chyba powoli przesadzamy z tym ułatwianiem. I nie wiem, jaka będzie reakcja społeczności, na pewno będą ludzie, którzy będą kupowali te monitory, bo będą bardzo drogie na 100%, ale czy to się przyjmie, nie wiem, jak będzie rozwiązana sprawa inaczej turniejowa, nie mam pojęcia. Mimo wszystko daję wam info, że takie coś się pojawia. Jak będzie, zobaczymy. Kolejno przejdziemy na nasze podwórko, czyli na Call of Duty. Jeżeli chodzi o cheatowanie, bo już o tym mówimy, Team Ricochet, czyli nasz kochany anti-cheat, zaczął banować właśnie ten aim assist na myszce, czyli zacznie wyszukiwać oprogramowanie, które jakby ten emulator, który sprawia, że gra czyta myszkę jako kontroler, dzięki temu mamy aim assist na myszce, zacznie to wyłapywać i wyłączać grę, kiedy to jest włączone. I jeżeli to będzie działać na zasadzie nie tylko na tutaj, jak True Game Data napisał, I hope it will be more than just looking for running XE, because there are ways around that. Jeżeli to będzie działać bardziej złożonie niż właśnie tak, jak to powiedział True Game Data, to być może faktycznie ludzie nie będą w stanie z tego korzystać. Natomiast to jest to mały sukces i musimy się z tego cieszyć, no bo to nie była dobra wiadomość, że ludzie z tego korzystają, nie powinni z tego korzystać. Jak znacie moje zdanie na ten temat, ja już bym preferował przejść na pada, niżeli używać aim assista na myszce, ponieważ myszka reprezentuje coś w świecie FPS, coś, co powoli zostaje, znaczy coś, co poniekąd Jest zatracane w grach FPS, tak? Więc to jest sukces, to jest naprawdę dobry sukces i miejmy nadzieję, że to będzie działać sprawnie i miejmy nadzieję, że ten sukces będzie po prostu kontynuowany, ponieważ cheaterzy dalej są plagą w Warzone i zawsze jest tak po przerwach świątecznych i zawsze jest tak przed większymi update'ami, ponieważ no jak są przerwy świąteczne, to wiadomo, że tutaj ludzie są na rozjazdach, na wakacjach i nie zawsze jest to tak pilnowane, jak jest. Raven Software jak wyjechał na wakacje świąteczne, to tylko podkręcili SBMM, tak żeby przykładowo, bo jakby z reguły więcej cheaterów jest na PC, więcej PC to są myszki, klawiatury, ja nie wiem, jakoś wyszli z tego głupiego założenia i myszki, klawiatury, jeżeli byłeś graczem na myszce klawiaturze, to z reguły dostawałeś bardziej spocone lobby lub lobby z cheaterami, a jak grałeś na kontrolerze, to mniej. Nie wiem, dlaczego w ogóle takie założenie wyszło, ale taka plotka się pojawiła. Ja nie wiem, czy to prawda oczywiście, taka plotka się tylko pojawiła, niekoniecznie ona musi być prawdziwa, prawda, więc nie bierzcie tego za fakt. Ale mimo wszystko byli na wakacjach, więc tych cheaterów się pojawiło więcej i przed update'em zawsze jest więcej cheaterów, później jest update większy, coś tam pozmieniają w plikach, więc te cheaty może nie działają tak, jak powinny działać, tak mi się wydaje przynajmniej. Później znowu cheaty są update'owane i wiadomo, to jest taka w kółko Macieju, mamy ciągle to samo, zabawa w kotka i myszkę. Więc miejmy nadzieję, że ten team Ricochet zacznie robić to na poważnie i faktycznie będzie mniej cheaterów ogólnie w grze. Kolejno, mamy mały dowód na to, że studia zaczynają nas słuchać, ponieważ mamy dostać w update'cie, a dzisiaj jest ten update, koło godziny 18 będzie update, gracze konsolowi chyba już mieli uploada, czy mogli ściągnąć, gracze na PC pewnie koło 17 będą mogli ściągnąć, różnie to bywa, w zależności od to na jakiej aplikacji gracie i tak dalej, i tak dalej. No ale mieliśmy dostać taki nowy kontrakcik, czy nowy niuans, czym jest Covert Exfil, co oznaczało, że mogliśmy za dużą sumkę w sklepie kupić sobie wyjście z gry, wygranie z gry, czyli przywołanie helikoptera, tak jak to było na DMZ. I miało to sens, ponieważ dodali, znaczy miałoby to sens, ponieważ dodali też jakby kolejną rzecz, jak skrzynkę z bronią, Weapons Case, którą jakby dostajemy, którą wygrywamy, którą znajdujemy, do końca nie wiem, i tam są jakieś fajne itemy, fajne nagrody, które możemy wyciągnąć i wtedy jakby zamiast czekać do końca gry i ryzykować, że nam się nie uda tego wyciągnąć, no to możemy wezwać ten właśnie, ten Covert Exfil. Problem w tym, że graczom nie podobał się fakt, że może po prostu lobby wymierać zbyt szybko. Mamy co prawda tylko 100 osób w lobby, ponad trochę 100 osób w lobby. Jeżeli dużo osób będzie robić ten Covert Exfil, to po pierwsze dużo osób będzie umierać na tych kontraktach, na tych, ponieważ będzie dużo osób się bić w tym miejscu, a po drugie ludzie będą uciekać, więc tego nie chcemy w grze Battle Royale. W grze Battle Royale chcemy, żeby ostatnia osoba na mapie wygrała. Więc stwierdzili, że zrobią z tego po prostu osobny tryb, co jest oczywiście dobre. A ktoś powiedział mi, że hej, a co jeżeli oni specjalnie tak robią, bo wiedzą, że się to community nie spodoba, więc i tak finalnie planowali to zmienić, żeby było, że nas słuchają. No taka fajna, ciekawy komentarz, wiadomo, że nie, Wiadomo, że niekoniecznie tak musi być, ale fajnie, że zmienili to w dobrym kierunku. No i jeszcze jeden newsik, który możemy sobie tutaj, moi drodzy, omówić. Mianowicie, jeżeli będzie ten update, to nie zdziwcie się, jeżeli nie będziecie mogli grać od razu rankedów, ponieważ tutaj COD Updates, możemy na Twitterach zrobić followa i wtedy dostajemy jakieś tam powiadomienia o update'ach. The Ranked Play Team will be performing checks before enabling the mode for all players. Stay tuned for more updates. Co oznacza, że jak przeczytam do końca, heads up, blah, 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 ranked play will not be available immediately after players receive the Season 1 Reloaded update. Co oznacza, że jeżeli pobierzemy ten update i już się szykujemy na rankedy, to najpewniej tych rankedów jeszcze po prostu nie będzie. Będą. Będą. Kiedy będą? Czy będą za godzinę od update'u, czy będą tego samego dnia, czy będą w kolejny dzień? Nie mamy pojęcia. Po prostu się nie zdziwcie, że tego nie będzie, ponieważ oni najpierw muszą sprawdzić, czy to działa. Ja wiem, że macie pewne pytania. Przykładowo, dlaczego po prostu nie sprawdzą tego przed update'em? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Przynajmniej się z tym nie kryją, że zakładają, że coś będzie spieprzone. Przynajmniej się z tym nie kryją. To jest mały sukces, przynajmniej są transparentni, a jak finalnie będzie? Słuchajcie, moi drodzy, nie mam pojęcia. Więc to wszystko z tych newsów na ten tydzień. Zobaczymy, jak ten update'ik będzie. Miejmy tylko nadzieję, że naprawią więcej niż rzeczy niż spieprzą, bo raczej musimy być pewni tego, że raczej coś spieprzą, raczej część ludzi będzie miała mniej FPS-ów, coś będzie nie działać. Słuchajcie, gramy w Call of Duty Warzone przynajmniej już od 3 lat. Nie, 3 lat? Czy ja to... Tak, 3 lat, 2004 lat prawie, zaraz będzie 4 lata. Więc słuchajcie, wiemy, czego się spodziewać, nie ma co się dziwić, po prostu nie serwerów nie naprawią, audio, miejmy nadzieję, że audio będzie chociaż trochę naprawione i będzie mniej cheaterów, raczej zakładam, że będzie mniej cheaterów. A co do zmian w mecie, wydaje mi się, że MTZ Interceptor raczej będzie znerfiony, taki, że już będzie nieużyteczny, raczej Pulemyot dostanie nerfa. Miejmy nadzieję, że Swarm dostanie mały balans, jeżeli chodzi o magazynek, bo 100 kul w magazynku z taką mobilnością to trochę mała przesada, ale raczej SMG są dobrze zbalansowane, więc miejmy nadzieję też, że jakaś szturmówka wejdzie do mety, no bo kurczę, cały czas od czasów Warzone dwójki RKM-y i karabiny bojowe i tylko jedna szturmówka jak ISO Hemlock była faktycznie w mecie oraz Kastov 762, więc miejmy nadzieję, że więcej szturmówek po prostu będzie widocznych w takich typowych mecie. Dobra, to wszystko z mojej strony. Życzę wam miłego dnia, życzę wam miłej gry i miejmy po prostu nadzieję, trzymajmy kciuki za dobry update, bo co nam tak naprawdę pozostało. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach na tym kanale oraz na live'ach na tym kanale. Cześć, cześć.